Wstępnie plan jest taki. Antena będzie lecieć z tamtej czereśni. Kurde, tylko że ona jest trochę dłuższa i tak muszę ją przerzucić przez drzewo tam. Ale dobra, tu zaczynamy. Z tej czereśni będzie lecieć, znaczy zaczynamy. Tu będzie koniec anteny. Tu będzie koniec anteny. Będzie lecieć tam, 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 nad tą śliwką. Do tej dużej czereśni. Do tej dużej czereśni. Tylko taki jest plan, żeby tu wyjść. Drabinę mam od sąsiada. Wyjdę, przerzucę gdzieś tutaj przez ten konar. No i tam dalej, bo to trzeba będzie przerzucić jeszcze, kurde, chyba przez drugie. Nie wiem. Kurde, jak ja tam wysoko dam radę i koniec gdzieś będzie tu, na dole, przywiązany do płotu, bo to ona się kończy gdzieś w tym miejscu. Także no niestety kończy się za drzewem. Kurde, no i to tak wygląda sprawa. Jest trochę dłuższa niż myślałem, no ale nie mierzyłem całej długości. Kurde. Faktycznie nie mierzyłem całej długości, ile ona ma. No ale z cewką skracającą na 80. Zależało mi na tej 80, żeby była. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie dobrze.